Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiejszy temat odcinka to układy równań. Omówimy sobie i porównamy w sumie dwie bardzo popularne metody, czyli metodę przeciwnych współczynników oraz metodę podstawienia. Tak więc bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. Tak więc pierwszy przykład, jaki sobie dziś rozwiążemy, to rozwiążemy go sobie właśnie tymi dwiema metodami, metodą podstawiania oraz przeciwnych współczynników i zaczniemy od tej pierwszej, czyli metody podstawiania. No i na czym ona w skrócie polega? Ano polega ona na tym, że z pierwszego albo z drugiego równania wyciągacie sobie x lub y, zależy co łatwiej, no i wstawiacie to później do drugiego równania. No i tutaj można od razu zauważyć, że najłatwiej będzie wyciągnąć właśnie ten y. Dlaczego? Ano dlatego, że stoi on po prostu tak sobie sam, czyli piszemy po prostu, że y to się równa, no i teraz tak, siódemka zostaje po tej stronie, a to dwa x przerzucamy na drugą stronę ze zmienionym znakiem, czyli minus dwa x. No i co robimy dalej? Teraz policzyliśmy tego y, więc możemy sobie go wstawić w to drugie równanie. Czyli piszemy trzy x minus dwa razy y, czyli razy to siedem minus dwa x i to się równa siedem. I w tym momencie już macie tak naprawdę równanie z jedną niewiadomą, z którym prawdopodobnie większość z Was bez problemu sobie poradzi. Czyli mamy tak, dwa razy siedem to jest czternaście, czyli mamy minus czternaście, później minus dwa razy minus dwa x, no to minus z minusem da nam plus, czyli plus cztery x i to się równa siedem. X zostawmy sobie po lewej stronie, czyli mamy trzy x plus cztery x to jest siedem x, no a na drugą stronę przerzucamy liczby, czyli byśmy mieli siedem plus czternaście, no bo tutaj zmieniamy znak, jak przerzucamy. siedem plus czternaście to jest dwadzieścia jeden. No i zawsze dzielimy po prostu przez to, co stoi przy naszej niewiadomej, czyli w tym przypadku przez siedem i wychodzi nam, że x jest równy trzy. No dobra, policzyliśmy sobie x, więc w tym momencie już z y nie będzie żadnego problemu, bo po prostu piszemy sobie, że y to się równa siedem minus dwa razy ten nasz x, czyli razy trzy. siedem minus sześć to jest jeden, tak więc to już mogłaby być tak naprawdę nasza odpowiedź, że podkreślamy sobie, że tutaj y, y wyszedł jeden, x wyszedł trzy, ale można też to tak, y, może troszkę ładniej zapisać, że właśnie x jest równy trzy, y jest równy jeden i wziąć sobie to w taką klamrę. Teraz rozwiążemy sobie ten sam przykład, tylko właśnie tym razem metodą przeciwnych współczynników. I w skrócie, na czym ona polega? Ano polega ona na tym, że jedno z tych tutaj równań chcemy doprowadzić do takiej postaci, żebyśmy mieli właśnie te przeciwne współczynniki. Ale o co z tym chodzi? Chodzi o to, żebyśmy w jednym z tych równań na przykład mieli minus osiem x, a w drugim plus osiem x. Dlaczego? Ano dlatego, że wtedy jak dodamy sobie to stronami, no to to nam się tak jakby wyzeruje i te xy znikną, no i będzie łatwo policzyć powiedzmy y. W tym przypadku widzimy, że właśnie y stoi samotny i najłatwiej będzie jego doprowadzić do takiej postaci, żebyśmy mieli te przeciwne współczynniki, ponieważ zauważcie, że jeżeli pomnożycie sobie tego y razy dwa, to będziemy tutaj mieli plus dwa y, a tutaj minus dwa y, więc te y właśnie nam się poskracają. Czyli tak, robimy sobie całość razy dwa, no bo nie możecie sobie samego y zrobić razy dwa.
I tak, dwa razy dwa no to cztery x plus właśnie to dwa y, no i siódemkę też razy dwa, czyli czternaście. No a z tym na dole nic tutaj nie przekształcamy, więc tutaj nic nie mnożycie. Mamy minus dwa y i to się równa siedem. No i co teraz? Teraz dodajemy sobie te równania stronami. O co z tym chodzi? Ano o to, że po prostu dodajemy to z tym, to z tym i to z tym. Można to robić po prostu już w pamięci i prawdopodobnie większość z Was będzie to w ten sposób robić, jak już dojdziecie do wprawy, ale ja tak, żeby było wszystko jasne, może to rozpiszę, czyli piszemy sobie tak: cztery x plus dwa y plus to trzy x minus dwa y, no i to się równa czternaście plus siedem. Dodaliśmy sobie wszystko i teraz patrzcie, właśnie te y nam się skracają, x po prostu sobie dodajemy, że mamy tutaj siedem x i to się równa dwadzieścia jeden, dzielimy przez to, co stoi przy niewiadomej i wychodzi nam, że x jest równy trzy. Więc doszliśmy tak naprawdę do tego samego x jak w tym poprzednim przypadku, więc wszystko jest jak najbardziej w porządku. No i y mm, liczymy tak naprawdę w ten sam sposób, wstawiając to po prostu do jednego z tych równań, czyli możemy na przykład do tego i w tym momencie piszemy sobie, że to jest dwa razy trzy plus y równa się siedem, no i mamy tutaj sześć plus y równa się siedem i y równa się jeden. No i wychodzi tak naprawdę na to samo, czyli że x jest równy trzy, a y jest równy jeden, no ale sposób, w jaki to rozwiążecie, no to tak naprawdę już zależy od Was. No i mamy kolejny przykład i zacznijmy od tego, żeby zastanowić się właśnie, jaką metodą tutaj rozwiążemy sobie ten układ równań. Widzimy, że y stoi samotny, więc raczej nie ma tutaj co kombinować z metodą przeciwnych współczynników, bo łatwo będzie po prostu wyciągnąć znowu tego y. Czyli wyciągamy sobie y i piszemy, że y to jest pięć minus cztery x. No i wstawiamy sobie tego y znowu w ten drugi, w to drugie równanie. Czyli piszemy trzy x plus dwa razy y, czyli razy pięć minus cztery x, to się równa pięć. No i rozwiązujemy sobie takie równanie z jedną niewiadomą. dwa razy pięć to jest dziesięć, dwa razy minus cztery, no to oczywiście z minusem, czyli mamy minus, już nie cztery, przepraszam, bo dwa razy cztery to oczywiście osiem x i to się równa pięć. No i teraz standardowo x zostawmy sobie po jednej stronie, czyli mamy trzy minus osiem to jest minus pięć, x oczywiście, no i pięć minus dziesięć, no to będzie minus pięć. I dzielimy całość przez to, co stoi przy niewiadomej, czyli przez minus pięć i wychodzi nam, że x jest równy jeden. No i teraz tego x wstawiamy sobie do tego równania, czyli y to się równa pięć minus cztery razy jeden, czyli pięć minus cztery, więc wychodzi jeden. No i tak jak mówiłam, można to jeszcze ewentualnie napisać sobie właśnie w tej klamerce, czyli że x jest równy jeden i y jest równy jeden. No i kolejny przykład i znowu na początku zastanówmy się, z jakiej metody najlepiej byłoby tu skorzystać.
No, widzimy, że nie mamy tutaj nigdzie takiego jakby samotnego x lub y i nie będzie tak łatwo, że zapiszecie sobie, że y i resztę przerzucicie na drugą stronę. Więc może łatwiej byłoby tu skorzystać z metody przeciwnych współczynników. No, popatrzmy. trzy y na pięć y, no nie byłoby tak łatwo to zamienić, no ale dwa x na osiem x, no bez problemu, po prostu y, dwa razy cztery to jest osiem, no a że my chcemy przeciwny współczynnik, no to nie razy cztery, tylko razy minus cztery sobie pomnożymy mm, to pierwsze równanie. Czyli tak, y, minus cztery razy dwa to będzie minus osiem x, dalej mamy minus dwanaście y, no bo cztery razy trzy to dwanaście oczywiście, no i cztery razy cztery to szesnaście, a że tutaj jest minus, to minus szesnaście. No a drugie równanie przepisujemy sobie minus pięć y i to się równa minus jeden. No i znowu po prostu teraz dodajemy sobie stronami, czyli tak jakby te xy nam się poskracają, no a z tymi y byśmy mieli minus dwanaście y plus pięć y, no ale wiecie, plus minus daje i tak minus, więc mamy minus dwanaście y minus pięć y to jest minus siedemnaście y, no i minus szesnaście minus jeden to jest minus siedemnaście. Tak więc dzieląc przez to, co stoi przy naszej niewiadomej, czyli przez minus siedemnaście, wychodzi nam, że y równa się jeden. No i teraz podstawmy sobie to do, powiedzmy, tego pierwszego równania, czyli do, oczywiście mówię do, o tym, że do tego. I teraz tak, mamy dwa x plus trzy, bo trzy razy jeden, no to nie ma co pisać. I to się równa cztery, więc wychodzi nam, że dwa x to się równa cztery minus trzy, czyli jeden, podzielić na dwa i wychodzi, że x to się równa jedna druga. No i oczywiście na koniec możemy sobie zapisać to nasze x równa się jedna druga i że y równa się jeden. I koniec zadania. Kolejny przykład, który na pierwszy rzut oka może się wydawać taki troszkę trudniejszy. I zanim zaczniemy się zastanawiać, z jakiej metody w ogóle tu skorzystamy, no to fajnie by było sobie w ogóle uprościć ten układ równań. W jaki sposób? Ano w taki, żeby pozbyć się w ogóle tych ułamków. No bo tak, po co nam to i to, jak możemy sobie zrobić coś takiego, że to wymnożymy razy trzy, żeby się tego pozbyć, a to razy dwa też, żeby się pozbyć ułamka. No i dobra, czyli tak, razy trzy, no to tutaj zostaje nam po prostu ta góra, czyli to x minus dwa plus trzy razy y, no to trzy y, no i dwa razy trzy to jest sześć. No a to równanie na dole, no to będziemy mieli dwa x minus, no i tu ważne, żeby nie zapomnieć też o nawiasie, skoro mamy minus, no bo minus przed nawiasem odwraca znaki w środku, czyli y plus jeden w nawiasie, no i to się równa dwa razy cztery, osiem. Ok, możemy sobie to jeszcze uprościć.
W jaki sposób? Ano w taki, że tak, przede wszystkim tutaj tą dwójkę można przerzucić na drugą stronę i zostanie nam z tego pierwszego równania x plus trzy y to się równa osiem. No a z tego drugiego równania no można by się pozbyć tego nawiasu i od razu tą jedynkę też w sumie przerzucić na drugą stronę. No bo tak, mm, mielibyśmy dwa x minus y i tutaj by było minus jeden, ale że ma, mielibyśmy minus, to minus po przerzucaniu na drugą stronę da nam plus. To byśmy mieli osiem plus jeden, czyli osiem plus jeden to jest dziewięć. No i mamy takie równanie, yy, przepraszam, taki układ równań i z takiego układu równań mm, już jakby wyliczymy sobie bez problemu x i y. No i teraz już zachodzi ten jakby powiedzmy standardowy proces, czyli przede wszystkim zastanówmy się, z której metody korzystamy. No widzimy tutaj, że jest samotny x albo też tutaj y, no więc skorzystajmy sobie tutaj z metody podstawiania. Weźmy sobie tego x może, tak z tego pierwszego równania, czyli piszemy, że x to się równa yy, i na drugą stronę przerzucamy to minus trzy y, czyli mamy osiem minus trzy y, wstawiamy to do pierwszego równania, czyli będziemy mieli dwa razy osiem minus trzy y i jeszcze ten minus y to się równa dziewięć. No i mnożymy dwa razy osiem szesnaście, dwa razy trzy sześć, czyli mamy minus sześć y, jeszcze tutaj minus y, no i dziewiątkę przepisujemy. Minus sześć minus jeden to jest minus siedem y, no i mamy dziewięć minus szesnaście to jest minus siedem. Dzielimy teraz przez minus siedem, bo przez to, co stoi przy niewiadomej, czyli wychodzi nam, że y jest równy jeden. No i teraz możemy sobie tutaj w to równanie wstawić tego y, więc wyjdzie nam, że x to się równa po prostu osiem minus trzy. Tu już nawet nie ma co pisać razy jeden, czyli osiem minus trzy to jest pięć. No i wychodzi nam finalnie po prostu, że x jest równy pięć, a y jest równy jeden. No i koniec zadania. Przechodzimy do kolejnego przykładu i ten przykład zaczniemy sobie od uproszczenia zapisu tego pierwszego równania. Jak coś, to tą przerwą tutaj się nie sugerujcie, to jakiś błąd w formatowaniu tekstu. Mm, dobra, bo tak, nie podoba nam się tak jakby ten nawias i w sumie ten nawias też. Można to zapisać prościej, czyli piszemy sobie, że mamy trzy i ten nawias x minus y plus jeden, bo pamiętajcie, że minus przed nawiasem zmienia znaki w środku nawiasu. No i minus dwa i to się równa osiem. No i teraz trójka razy ten nawias, aczkolwiek uprośmy jeszcze to w nawiasie, bo w sumie to też można zrobić. Mamy x minus y plus jeden minus dwa to oczywiście minus jeden, to się równa osiem. trzy razy x to jest trzy x, trzy razy y to jest minus trzy y, no i trzy razy jeden no to by było trzy, więc mamy minus trzy, to się równa osiem. No i przerzucamy sobie teraz mm, tą minus trójkę jeszcze na prawą stronę, więc zostaje nam trzy x minus trzy y, to się równa mm, osiem plus trzy, czyli jedenaście.
Teraz zapiszmy sobie to może tak w taki ładniejszy sposób, to znaczy zapiszmy, że mamy trzy x minus trzy y to się równa jedenaście, no i pod spodem napiszmy to dwa x plus y, że jest równe siedem. No i zastanówmy się, z jakiej metody tu skorzystamy. Ja tutaj widzę tego samotnego x, więc mi się nasuwa bardziej ta metoda podstawiania i to z niej tutaj skorzystam. Czyli napiszmy, że y to się równa y, siedem minus dwa x i to wstawimy tutaj, czyli mamy trzy x minus trzy razy siedem minus dwa x to się równa jedenaście. No i tak, trzy x przepisujemy, trzy razy siedem to jest dwadzieścia jeden, ale tutaj mamy ten minus, więc minus dwadzieścia jeden. Następnie mamy minus trzy razy minus dwa, więc to będzie plus sześć x, no i to się równa jedenaście. trzy plus sześć to jest dziewięć, więc mamy dziewięć x. No i jedenaście plus dwadzieścia jeden to jest trzydzieści dwa. Dzielimy przez to, co stoi przy naszej niewiadomej, czyli przez dziewięć i wychodzi nam, że x to jest trzydzieści dwie dziewiąte. No wynik nie wyszedł może jakiś super ładny, ale bez problemu sobie z tym poradzimy. Teraz tak naprawdę zostało nam tylko wstawić sobie tego x w to równanie, no i będziemy mieli x i y obliczonego, czyli tak, y to się równa siedem minus dwa razy x, czyli razy te trzydzieści dwie dziewiąte, więc y to się równa siedem minus dwa razy trzydzieści dwa to jest oczywiście sześćdziesiąt cztery, tutaj dziewiątka. No i pamiętajcie, że jak odejmujemy ułamki, no to musimy to sprowadzić do wspólnego mianownika, czyli w tym przypadku tak, tu piszemy sobie dziewiątkę, no a siedem razy dziewięć to jest sześćdziesiąt trzy, więc wpisujemy tak sześćdziesiąt trzy, tu minus sześćdziesiąt cztery dziewiąte, no i sześćdziesiąt trzy minus sześćdziesiąt cztery to jest jeden, no i oczywiście w sensie minus jeden, więc wychodzi nam minus jedna dziewiąta. No i to tak naprawdę już jest koniec zadania. Możemy ewentualnie właśnie jeszcze w tej klamerce sobie napisać, że x to jest trzydzieści dwie dziewiąte, a y to się równa minus jedna dziewiąta. W ostatnim zadaniu będziemy musieli sobie sami ułożyć układ równań. Mamy takie polecenie. Obwód prostokąta wynosi trzydzieści centymetrów. Jeśli dłuższy bok skrócimy o dwa centymetry, a krótszy wydłużymy o dwa centymetry, to otrzymamy kwadrat. No i oblicz boki prostokąta. Tu oczywiście to prostokąta powinno być razem zapisane, tym się w żaden sposób nie sugerujcie jakiś błąd w formatowaniu. No i od czego zaczynamy takie zadanie? Ja lubię tego typu zadania zaczynać sobie od narysowania jakiegoś rysunku pomocniczego, no i op- opisaniu sobie tych boków. Powiedzmy, że ten dłuższy bok mm, oznaczymy jako A, no a krótszy jako B. Tak więc B również będzie tutaj i A będzie tutaj. No i podane mamy w treści zadania, że obwód prostokąta wynosi trzydzieści centymetrów.
No to możemy sobie zapisać, że w takim wypadku jakby a plus a plus b plus b to by było trzydzieści, więc prościej dwa a plus dwa b równa się trzydzieści. No ale skoro ma być to układ równań, no to potrzebujemy jeszcze drugiego równania. Mamy dalej podane w zadaniu, że jeśli dłuższy bok skrócimy o dwa centymetry, czyli skrócilibyśmy sobie ten o dwa centymetry, a krótszy wydłużymy o dwa, czyli tutaj byśmy dodali dwa, no to byłby kwadrat. No i patrzcie, jak mamy kwadrat, no to kwadrat ma wszystkie boki równe. Więc wtedy wystarczy przyrównać to do tego i to będzie właśnie to nasze y, drugie równanie. Tak więc zapiszmy sobie, że mamy jeszcze a minus dwa to się równa b plus dwa. No i mamy taki układ równań do rozwiązania. Tak więc zastanówmy się, z jakiej metody sobie skorzystamy. Proponuję tutaj metodę podstawiania, czyli tak, z tego można by wyciągnąć sobie po prostu to a i zapisać, że tak, a to się równa b plus cztery, plus cztery, ponieważ minus dwójkę jakbyśmy przenieśli na tą stronę, to byśmy mieli dwa plus dwa, czyli mamy a to się równa b plus cztery. No i teraz można to wstawić tutaj, ale zanim to wstawimy tutaj, to można jeszcze na przykład to podzielić na dwa, żeby też było prościej, czyli zrobimy z tego a plus b równa się piętnaście. No i teraz dopiero to a tutaj sobie wstawimy. Czyli tak, możemy to nawet wziąć też w taką klamrę, yy, czyli piszemy sobie, że mamy b plus cztery plus b to się równa piętnaście. Tak więc mamy dwa b, czwórkę przenosimy na prawą stronę, czyli piętnaście minus cztery to będzie jedenaście. No i dzielimy sobie to na dwa i wychodzi nam, że b to się równa pięć i pół. Tak więc to jest jeden z boków tego prostokąta. No a a to wstawiamy sobie tutaj to pięć i pół, czyli a to się równa pięć i pół plus cztery, czyli dziewięć i pół. Warto też dopisać sobie jakieś tam centymetra, ale to może napiszmy już później tutaj w tej klamrze sobie, czyli napiszmy, że mamy a to jest dziewięć i pół centymetra, a b to się równa pięć i pół centymetra. No i mamy rozwiązane to zadanie, to było na tyle. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, to oczywiście zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale. I bardzo chętnie poczytam Wasze komentarze, jakieś uwagi, być może chcecie zobaczyć jeszcze jakieś inne zadania z tego tematu, bądź z jakiegoś innego. Tak więc to było na tyle, trzymajcie się, cześć!